Już w najbliższą niedzielę po raz 10. Powiat Sanocki oraz Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku organizujemy Niedzielę Palmową. Szanowni Państwo, zapraszamy serdecznie. Będzie jak zwykle konkurs palm oraz rzemiosło artystyczne i tradycyjne. Będą koła gospodyń wiejskich ze swoimi produktami świątecznymi i będzie się jeszcze dużo działo, między innymi też dużo atrakcji dla dzieci.
O godzinie 12 nabożeństwo Niedzieli Palmowej w zabytkowym kościele mieszczącym się na terenie muzeum, warsztaty pisania pisanki, warsztaty wykonywania tradycyjnych palm. To wszystko w najbliższą niedzielę od godziny 11.
Jak Państwo widzicie, ja już jestem przygotowany na konkurs palm. To jest taki wyznacznik, który przygotowało mi Centrum Usług Senioralnych, czyli Caritas Sanocki z ulicy Kościelnej, więc tutaj też myślę, że tą palmę zgłoszę do konkursu.